Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Liczba 5 do potęgi trzeciej razy 25 podzielić przez pierwiastek z 5 jest równa. W tym zadaniu 25 musimy zamienić na 5 do kwadratu. Czyli będziemy mieli 5 do potęgi trzeciej razy 5 do drugiej. Natomiast pierwiastek z 5 zamieniamy na 5 do potęgi 1 drugiej. I mamy, tutaj dodajemy wykładniki 3 plus 2, czyli będzie 5 do potęgi 3 plus 2 podzielić przez 5 do potęgi 1 drugiej, gdyż pierwiastek z 5 to jest inaczej 5 do 1 drugiej. No i mamy w takim razie 5 do potęgi 3 plus 2 to jest 5 do piątej, podzielić przez 5 do 1 drugiej. Jak dzielimy, to odejmujemy wykładniki, czyli to jest 5 do potęgi 4 i 1 druga, bo od 5 odjąłem 1 drugą. Czyli można to zapisać jako 5 do potęgi czwartej razy 5 do 1 drugiej. Czyli 4 1 drugą rozbiłem na 4 plus 1 drugą. Czyli można to zapisać jako 5 do czwartej razy pierwiastek z 5. Czyli odpowiedź B. Druga metoda jest taka. Jak mamy 5 do trzeciej razy 5 do drugiej podzielić przez pierwiastek z 5. Usuwamy sobie niewymierność mianownika, mnożąc górę i dół przez pierwiastek z 5. I będziemy mieli tak, 5 do piątej razy pierwiastek z 5, podzielić na dole pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to jest 5. 5 do piątej przez 5 to jest 5 do czwartej razy pierwiastek z 5. Mamy tę samą odpowiedź.